I Straż Miejska interweniuje właśnie tutaj, że zaopatrzenie Rossmanna. Migające światełka jest. O, to pani. Jak interwencja przebiega dobrze? Światła migają wam tutaj. O, światła migają.
Tak, bo mamy interwencję.
A syreny nie macie? A syreny nie macie, tylko światła migające? Macie też syreny? Bo nie słyszałem nigdy na syrenie, żebyście jechali, albo... Nie macie syreny? Chyba że swoim głosem. No to dobrze. Jak tam się pani pracuje dobrze w straży? Czy słabo? No to dobrze, to by było na tyle. I to by było na tyle. Uśmiech do kamery daję, pani mi tu zdjęcie robi ładnie. No już? Już mi pani zdjęcie zrobiła? Jak wyszło? Ładnie? Czy jeszcze raz się uśmiechnąć? Zdjęcie mi pani zrobiła ładne, z uśmiechem? No to cieszę się. Gdzie to będzie, na jakim forum? Na jakim forum można zobaczyć to pani, moje zdjęcie, jak pani mi zrobiła?
Nie będę udostępniać, to dla siebie.
Co? A, dla siebie pani, a ma pani swoje forum, aha. No to bardzo dobrze. Cieszę się, że mogę na pani forum być. To by było na tyle z interwencji Straży Bocheńskiej Miejskiej w Bochni, która robi zdjęcie dla siebie, dla mnie. O, i tyle na razie. I to by było na tyle z interwencji.